W dzisiejszym dynamicznym świecie nic nie jest pewne. Zatem standaryzacja procesu onboardingu staje się kluczowym elementem tak naprawdę, aby organizacja mogła osiągnąć sukces. Nasza rzeczywistość często opisywana jest akronimem VUCA. VUCA, czyli akronimem charakteryzującym zmienność, niepewność, złożoność i niestety niejednoznaczność. Doświadczamy tego w codziennym życiu biznesowym. To oznacza zmiany strategii, konieczność optymalizacji procesów, to oznacza dostosowywanie się do nowych, często nieprzewidywalnych czynników, które, uwaga, mogą zaburzać nasze plany. Mało tego, przyszłość również nie obiecuje stabilności, co opisywane jest akronimem BANI. Czyli BANI wskazuje na świat kruchy, niespokojny, nieliniowy i niezrozumiały. W obliczu takich wyzwań zapewnienie spójnego doświadczenia wszystkim nowym pracownikom staje się tak naprawdę priorytetem. Zatem istotna jest standaryzacja procesu onboardingu, bo to jest odpowiedź na pytanie, jak zagwarantować, żeby każdy nowy członek zespołu, tak naprawdę niezależnie od miejsca pracy czy modelu zatrudnienia, poczuł się bezpiecznie, no i pewnie w nowym środowisku, mając na uwadze perspektywę tej niepewności biznesowej w kontekście VUCA i BANI. Standaryzacja pozwala na stworzenie procesów, które są stabilne, ale uwaga, jednocześnie elastyczne, czyli umożliwiają nowym pracownikom z jednej strony szybkie odnalezienie się w pracy, ale zespołom umożliwiają skuteczne wspieranie nowych pracowników w integracji, biorąc pod uwagę oczywiście elastyczność dostosowania się do różnych zmian i różnych realiów. W ten sposób, mimo tak naprawdę tych nieustannych zmian, organizacja może działać efektywnie i spójnie, minimalizując wpływ zewnętrznych zmiennych na proces wdrożenia nowych pracowników. Pamiętajmy o tym, że podstawą standaryzacji każdego procesu są procedury, są narzędzia, no i są instrukcje. Zatem te narzędzia, te procedury i te instrukcje niezbędnie musimy omówić i zrobimy to w tym miejscu.